Cześć, cześć wszystkim! Ten film jest stworzony tylko dla mojej stokrotki. Mój kanał nazywa się Stokrotka Swett. To jest mój króliczek Karzeł. Kupiłam go w sklepie zoologicznym. Mam go już um, mniej więcej no parę tygodni. Jest bardzo fajny, nazywa się Stokrotka, już był haul zakupowy o nim. Dokupowałam w Gdańsku różne przysmaczki. Pierwszy to jest y, takie dropsiczki w środku z nadzieniem marchewkowym. Już Stokrotka chce jednego. No ale nie. Kolejne to są takie warzywne, to znaczy taka mieszanka owoców. I kolejne są takie dropsiki w środku z bananem. No i ogólnie to jest mój, to jest kanał stworzony tylko dla mojej stokrotki. I jeszcze wczoraj byłam też w Gdańsku i kupiłam jej przenośnik. Przenośnik jest taki, mimo że to dziewczynka, no ale innych przenośniczków dla niej nie było. Tylko były tylko takie kolory. Jeżeli byście chcieli kupić, to bardzo polecam. Tamte dropsiki też oczywiście polecam, więc to jest stworzony kanał specjalnie dla mojej stokrotki. Um, no, tyle mogę powiedzieć o mojej stokrotce. E, karmię ją niezbyt dużo, bo pani powiedziała, że jeżeli chcesz, żeby urosła bardziej, mocniej, że była, bo to jest karzeł, a króliki karły nie rosną zbyt dużo, ale jeżeli będę karmiła je zbyt dobrze, to mi po prostu urosną za dużo. Ym, dlatego będą grube i będą duże, więc dlatego jest na diecie. Je bardzo zdrowe rzeczy. No więc tylko tyle mogę powiedzieć. No i jest bardzo fajnym króliczkiem. Bardzo polecam karły, bo y, są one, nie gryzą, to znaczy mogą gryźć tam poduszki, kable, jakieś tam rzeczy inne. No ale tak to nie gryzą żadnych, ym, nie gryzą po prostu żadnych, no, rzeczy, czyli ręki nie gryzą, y, w ogóle nic tak nie gryzą. Ewentualnie jeżeli chcą, co, chcą coś zjeść, to już gryzą. Dlatego Stokrotka teraz ci dam już jednego dropsiczka. No, e, dlatego już no po prostu za dużo marchewek też nie radzę dawać, bo pani też w sklepie powiedziała w Gdańsku, że jeżeli daje się za dużo e, e, jakiejś e, marchewki, to naprawdę też rosną i stają się bardzo grube. E, no właśnie, dlatego nie radzę zadawa- dawać za dużo. E, po prostu e, dawać za dużo różnych jedzeń. Po prostu nie dajemy za dużo marchewki, bo jeżeli da się za dużo marchewki, to się potem króliczki rosną, tak? Oj, spadło ci.
I ja nie lubię tego, jak króliki jedzą mi z ręki. Z ręki to jest najgorsza rzecz, którą można by było, bo chcesz dać królikowi po prostu, żeby sobie tak pojadł, no ale no niestety. Teraz mogę wam pokazać, jak stokrotka je. Już dawno tego nie dostała, dlatego je. A teraz mogę pokazać wam im yy, klatkę. To też jest dziewczynka, no ale wyboru z dużego nie było. Ma karmę oczywiście, taką jak była w holu. Um, pelot. Pelot to jest takie coś, czym się pali w piecu, ale to można dawać jako podkładkę dla królika i różnych gryzoni po prostu. Yy, można dawać kotu,